Cześć wszystkim. Powiem Wam, że przez weekend majowy zajmuję się zupełnie czym innym. No tutaj rodzice już pomidory powsadzali. Zupełnie czymś innym się zajmuję i słuchajcie, już nie mogłem wytrzymać. Mówię, idę chociaż na chwilę do tych pszczół, zobaczę, co tam słychać. Pouchylam daszki, opryskam pszczoły API Biofarmą, tak to się nazywa? Chyba tak. No i zobaczę, czy tam przypadkiem gdzieś jakichś dzikich zabudów nie ma, czy gdzieś nie trzeba poszerzać. No ja oczywiście, wiedząc o tym, że nie będę miał czasu przez ten weekend majowy chodzić tutaj do pszczół, no to wydaje mi się, że poszerzyłem odpowiednio wcześniej. Dlatego wydaje mi się, że powinno być ok, ale zajrzymy, mam teraz chwilę przerwy. To jakiś taki krótki filmik wleci. Zajrzymy, zobaczymy, co tam u pszczół słychać, co się dzieje. Zapraszam do oglądania. No i tak, słuchajcie, pierwsza rodzinka. Tą folię to w ogóle muszę zagiąć w pół. Co tu słychać? Ona jest na dwóch korpusach. Korpus dostała wcześniej pod spód. Wyjmiemy jakąś ramkę ze środeczka i zobaczymy, ale wcześniej je tutaj trochę opryskamy. No i tak, węza odbudowana i cała w jajeczkach. Tu mamy mateczkę. Coś ją słabo oznakowałem tym markerem. Też widzę, jajka składa. Pełna rameczka. Dobra, widzę, że w tej rodzinie wszystko jest ok. Widzimy się przy następnej. No a tu mamy taką słabszą rodzinkę. A tu mam folię przyciśniętą. Słuchajcie, ale widzę, że one jeszcze miejsce mają. A dobra, może na potrzeby filmu. W tamtych ulach też mam rodzinki, ale nie chciało mi się też tego rozbierać, bo tu mam gdzieniegdzie folię poprzyciskaną korpusem. To może jak już tą pokazałem, to na potrzeby filmu zobaczymy, co tu słychać. No tu sprawy się mają w ten sposób. Widzę, tu odrabiałem jakąś węzę. No jeszcze mają miejsce. Myślę, że po weekendzie majowym, czy tam w niedzielę, jak oczywiście pogoda na to pozwoli, jak będzie więcej czasu, to im tutaj dołożę te dwie ramki i one już będą na 10. No i tu kolejna rodzinka.
Ona też tu ma korpus podłożony, tu widzę jakaś motylica. Tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, ja tak samo je opryskam, tak lecę na szybko, bo jak wcześniej wspominałem, jestem zajęty inną robotą. Dlatego tutaj tak tylko pouchylam, pozaglądam, a może w niedzielę, jak pogoda pozwoli, to wtedy zajrzę. Tu gdzieniegdzie sobie po jednej ramce powyjmowałem, ale widzę mateczników nigdzie nie ma, także jest dobrze. Tu tak samo pszczoły dostały korpus pod spód i mają delikatnie wysuniętą wkładkę od dennicy, tak żeby ta wentylacja była trochę lepsza. Ten oprysk trochę działa jak dym. Też się pszczoły chowają od razu. No i tak, powiem wam, że zapowiadałem jakieś burze. Chyba od jutra, czy od dzisiaj już. No i ma przyjść jakieś ochłodzenie, ma być nawet tutaj chyba 9 stopni. Oby tylko mrozu nie było. Ja powiem wam tak, na matki, na hodowlę matek dopiero będę miał czas. No po weekendzie majowym, po tym ochłodzeniu. Wtedy coś zacznę działać. No też mi się nie pali jakoś bardzo. Jak zacznę hodować tam po 5 czy w granicach 10 nawet maja, no to słuchajcie, na koniec maja sam raz by były akurat tak, żeby zrobić odkłady. No zobaczymy, zobaczymy jak to wszystko będzie. Słuchajcie, czas pokaże. Ja oczywiście, jak się teraz odrobię, no głównie mam zaplanowaną robotę na ten weekend majowy. Ewentualnie tam jeszcze, jak nie zdążę, no to w przyszły weekend też podziałam i już resztę wszystko zostawiam dla pszczół, więcej czasu po prostu w polu też w zasadzie jestem podrabiany. Mam jeszcze dynię wsadzić. Tam już no niedużo pracy zostało. No mam jeszcze jedno poletko do zrobienia też. Także no tam będę musiał trochę czasu poświęcić. Słuchajcie, o czym ja zapomniałem. Tradycyjnie zachęcam do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Tu gdzieniegdzie muszę trawę poobrywać. I tak na szybko może jeszcze coś pokażę. Zajrzymy do odkładów.
Nie wiem, co wam pokażę. Tego Kaukaza wam jeszcze pokażę, tak na szybko. On tu dostał więcej ramek przed majówką. No i jak widać, chyba im tu przypasowało. Akurat z tego Kaukaza też sobie pociągnę trochę matek. No, tak to wygląda. Czyli odkłady. O, one za niedługo tutaj wypełnią ten ul, jak się czerw wygryzie na maksa. Czyli można powiedzieć, że gdybym miał akację, u mnie z akacji jak na lekarstwo, to można powiedzieć, że na akację ten odkład byłby gotowy. Ale niestety u mnie akacji to jest parę drzew. Mogę przygotować ewentualnie na lipę bądź na facelię, którą tutaj sieję ja i sieją okoliczni rolnicy. O, z tego odkładu w tym roku, z odkładu, no to już jest rodzina produkcyjna. Z tej rodziny, słuchajcie, na pewno z jakieś 3 odkłady zrobię. Tu z kolei, słuchajcie, mam Buckfasta Medę, jak dobrze pamiętam. Ale chyba tak, albo Buckfast Meda, albo Buckfast Anatolika. No tak teraz mnie tu trochę zmyliło. Ten Meda Buckfast, on ma takie ciemniejsze pszczoły są. Anatolika jest bardziej taka właśnie pomarańcz pada. Są takie i takie. <laughs> No w każdym razie, czy tam Buckfast Meda, czy Anatolika, też są bardzo dobre matki i też mam zamiar na pewno iść w tym kierunku. I jak widać, one tu jeszcze miejsca mają, na te parę dni im tu spokojnie wystarczy. To był odkład na 8 ramkach. Przed weekendem majowym dostał dwie do następne. Korpus tu wleci. No jak będę miał czas, jak się ja odrobię po weekendzie majowym. Z tym, że tak samo nie będę dawał kraty odgrodowej. Ja muszę naprodukować w maju, w czerwcu najwięcej odkładów. Dlatego no, wszystkie korpusy na pewno w maju wlecą bez kraty odgrodowej. Jak jeszcze się włączę na chwilę, co do tych korpusów, powiem Wam, że wkurzają mnie te śrubki tylko, które rdzewieją tutaj. A jak widać, sezon rok przetrwały cały, także jest ok. Jeszcze jak mi się uda, o, to Wam pokażę daszek.
Daszek, słuchajcie, mam matę filcową rzuconą. Tu szkoda, żałuję tylko, że tych deseczek nie pomalowałem. Ale na razie są, jest ok. Tu oczywiście jest wentylacja. Tu oczywiście jest wentylacja. No i daszki też się sprawują dobrze. Daszek idealnie, idealnie wchodzi na korpus. No i tak, coś się pogoda zmienia. Powiem Wam, że no nie za ciekawie, bo w niedzielę najprawdopodobniej będę miał trochę czasu, tak żeby zajrzeć do pszczół. Przypuszczam, że może wtedy padać. Też mam jeszcze dużo pracy na dworze. To wolałbym, żeby po prostu tych opadów tu nie było. U mnie często tutaj wszędzie pada dookoła, a u mnie akurat nie. Może i tym razem tak będzie. No zobaczymy, zobaczymy, czas pokaże. No z jednej strony ten deszcz jest potrzebny, ale z drugiej strony jak ja mam pracować w deszczu, no to mi się to bardzo nie uśmiecha. Słuchajcie, głogi. Tutaj mam piękny, duży głóg. Jeszcze niestety on pąków nie rozkwitły jeszcze te pąki. No ale gdzieniegdzie już tam, gdzie są bardziej wystawione na słońce te głogi, no to pszczółki na pewno już na nie latają, korzystają. Amfora krzewiasta zakwitła. Tylko nie wiem czemu, ale w tym roku gdzieś pszczoły bąki. Bąki owszem, bąki owszem, jak widać tam siedzi. One mają trudno dostępne liście. Muszą się dosyć mocno otworzyć, żeby pszczoły na nie latały. Bąki, trzmiele, nie wiem co tam jest. I gdzieś tak, no nie bardzo w tym roku korzystają. Widzę na aronie latają, ale też tak za dużo pszczół tu nie ma, jakieś pojedyncze sztuki. Tu coś siedzi na aronii. O, poleciała akurat jak podszedłem. Na to coś, nie wiem co to jest. Kiedyś to kupiłem. Ponoć miododajne. No i powiem wam, że pszczoły na to latają. Nawet tam u góry jedną widać. No teraz mi się nie udało tak jakiejś nagrać. No w każdym razie dzieje się. Dzieje się. Tylko że u mnie to jest tak, u mnie to jest w ten sposób, że no z tych sadów te pszczoły mało co przyniosą. A później po tych sadach jest, można powiedzieć, że taka dziura w pożytku. Dziura w pożytku, te głogi teraz jeszcze trochę tutaj ratują sytuację, no ale to też tutaj szału nie ma. Następny pożytek, no to jak się uda, no te facelie, mam nadzieję, że tu parę hektarów będzie, no to coś pszczoły z tego przyniosą. Ewentualnie jak nie nanoszą zbyt dużo, no to wtedy będę czekał na lipę. No i po lipie powinno być coś do wirowania. Ostatni pożytek u mnie nawłoć.
To tak powtarzam tylko dla osób, które no, pierwszy raz załóżmy oglądają mój kanał. Patrzę tutaj jeszcze, słuchajcie, no tych drzew też nasadziłem kiedyś. Nie wszystko tu było do końca przemyślane. Nie wiedziałem, że tyle tych drzew się przyjmie i one są za blisko siebie posadzone. A też była chyba taka sytuacja, że jak zamawiałem tą amforę krzewiastą, to ktoś mi tam w gratisie wysłał więcej tych drzewek. No i jest jak jest. No słuchajcie, no, w późniejszym czasie można zrobić przecinkę. Nie zaszkodzi. Tu też sadziłem w jakimś odstępie czasu, niektórych drzew później nie widziałem. I też przez to nasadziłem właśnie za blisko siebie. Ale dajmy naturze, niech robi swoje. Zobaczymy najwyżej w późniejszym czasie coś się wytnie. Słuchajcie, ostatnio zaskrońca tu u mnie widziałem. Także no, jakby to powiedzieć, rozwija się tutaj ten cały ekosystem, bo przeróżne już tutaj gady <laughs> można spotkać. Tam w oddali słychać jakiś młody krosowiec jeździ. U mnie górki tutaj są, słuchajcie. Górki, pagórki. Także no jest czym tutaj, znaczy jest gdzie pojeździć. I czasami tutaj właśnie przyjeżdżają, czy to jakimiś jeepami, terenówkami, czy właśnie jakimiś crossami. To jakiś młody chłopak niech się uczy. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj będzie tyle, krótki filmik. Ja biorę się do pracy. Tak jak mówię, odnośnie pszczół, no to już tak konkretnie i tą hodowlą matek zajmę się po weekendzie majowym. Oby tylko pogoda dopisała. Jeszcze raz zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, cześć, hej.